O.
Jesteśmy
To mnie interesuje. Dlaczego ten youtuber zaczął wzbudzać tyle skrajnych emocji? No właśnie, i to jest bardzo ciekawe. W ogóle jego filmy są bekowe, bo często jest coś takiego, że film trwa 20 minut, z czego 5 minut to jest reklama, nie ironicznie, nie? Chcę to zobaczyć, bo ja go oglądam ogólnie, ale to jest ten sam problem co z tym, co z globalistą, że ziomek kreuje się na kanał geopolityczny, a on bardzo dużo własnych opinii tam daje, nie? I jest często taka narracja, że oni są źli, oni są dobrzy, nie? I tak oglądam to i takie... Nie pytałem o twoją opinię, nie?
Szykujemy się do wojny. Katastrofa i sławetne to już zaczęło się. To część haseł, które możemy znaleźć na miniaturach filmików Pawła Swinarskiego, prowadzącego kanał Dla Pieniędzy.
A on w ogóle nie jest ten? Industry plantem tego? Gimpera?
Influencer, będący samozwańczym specjalistą od gospodarki, obecnie zajmuje się kontentem newsowym ze świata ekonomii, finansów, a przede wszystkim polityki. Jednak od dłuższego czasu na jego kanale znaleźć możemy tendencyjne tytuły, clickbaity i nie zawsze
No to jak nie pytałeś, to na oglądasz LOL.
<laughs> No bo ciekawe są niektóre te rzeczy, o których opowiada. Można coś z tego wyciągnąć, można jakąś wiedzę wchłonąć, czegoś się dowiedzieć ciekawego, nie? Ale on cały czas Kropka.
potwierdzone informacje przekazywane w przejaskrawiony sposób. Czy strategia polegająca na polityce strachu i graniu na emocjach wyszła Pawłowi na dobre?
Paweł to ma kosę z barberem.
Ostatnio odezwali się do mnie właściciele
Nie, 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 stop, stop, stop. Wierzę na słowo, nie? Zapka.
Aby uzyskać pełny kontekst materiału, warto pokrótce nakreślić, kim jest obecny właściciel kanału.
Ciemny z niego typa.
Ja mam teorię spiskową, że on farbuje sobie w brodę, nie? Bez kitu. Flamastrem czarnym. <laughs>
Paweł Swinarski to 36-letni mieszkaniec Warszawy, który od kilku dobrych lat prężnie działa w przestrzeni internetowej. Według jego historii od najmłodszych lat miał
Aha, dosłownie zmieniło mi jakość.
interesować się biznesem, co sprawiło, że jako nastolatek podejmował już pierwsze prace m.in. na budowie, czy w późniejszym czasie jako kierowca w firmie ojca.
Moich przyjaciół ojciec prowadził firmę brukarską, no i tam sobie dorabialiśmy przez wakacje, jak on nie miał brukarki,
Rysuję SE brodę długopisem.
<laughs> No, ty, ale tutaj chyba jakaś Turcja była, ty, jak tak patrzę na tą czuprynkę.
to tam wydawało się, że to nie jest jakaś wielka filozofia, układanie takiej kostki, powiedzmy, betonowej, no i sobie dorabialiśmy, nie?
Co ciekawe, w wieku 18 lat Paweł był już na tyle pewny swoich umiejętności biznesowych, że postanowił założyć własną działalność gospodarczą funkcjonującą w branży brukarskiej. Plan jednak niekoniecznie powiódł się po jego
O, widzicie, mówiłem, wytyfy, jak tam można wylądować helikopterem.
myśli, ponieważ firma splajtowała i zostawiła go z długami. W późniejszych latach Paweł ukończył Wyższą Szkołę Psychologii Społecznej i wciąż próbował rozwijać biznesy, pracując równolegle w agencji marketingowej znajomego. W 2015 roku w życiu Pawła miało miejsce zdarzenie, przez które w późniejszym czasie m.in.
Nawet dwoma.
Sylwester Wardęga wciąż nazywał go panem sadzonką.
Też czasami mnie nazywa sadzonką czy coś, gdzie ja gościa nigdy nie spotkałem.
Gdzie on był, jak Kobe leciał?
Nie bardzo wiem, z czego to wynika, no ale widocznie ma na tyle dużą niechęć
Kobe.
Nie, no to wynika z faktów, panie kolego, bo sadzonkami się kiedyś zajmowałeś, więc.
Okazało się bowiem, że we wspomnianym okresie Paweł żywo zainteresował się hodowaniem konopi w celach konsumpcyjnych. Ewidentna fascynacja sprawiła, że postanowił założyć własną profesjonalną mini hodowlę złożoną z 13 krzaków w dwóch namiotach,
Jak gdyby było legalne.
A wszystko to w wynajmowanym mieszkaniu w miasteczku Wilanów.
Co jest?
Jak się okazało, w jednym z pokoi w mieszkaniu była zorganizowana profesjonalna plantacja marihuany. 13 dorodnych krzaków dojrzewało w dwóch przystosowanych do tego growboxach.
Ale kot!
Paweł S. został zatrzymany i trafił do Komendy Stołecznej Policji. Mężczyzna usłyszał w prokuraturze zarzuty posiadania narkotyków i uprawy marihuany.
13 krzakow nazywa się profesjonalnym.
Mimo postawienia zarzutów, cała sytuacja skończyła się dla Pawła bardzo łagodnie, ponieważ miał do wyboru
<laughs>
I to za donaty widzów.
wyrok w zawieszeniu lub wpłatę grzywny,
Bez kitu. To trochę jak ten. Policjanci przyjęli 100 gieta czegokolwiek, nie? Wartość rynkowa 400 miliardów dolarów.
z której to skorzystał.
Prokurator mi powiedział, że on może mi zaproponować albo zawiasy, tam chyba rok na dwa, albo grzywnę. Nie? Więc ja mówię, dobra, no to weźmiemy grzywnę. No i zapłaciłem tą grzywnę i na szczęście nie skończyło się jakąś tragedią.
W rozmowie u żurnalisty przeprowadzonej po latach Winiarski przyznał, że uprawa była wyłącznie na własny użytek, a stosowanie konopi
Kryminalista! 13 kurwa tych krzaków na własny użytek? Co? <laughs> Ziomek to chyba w hotboxie mieszkał 24/7, nie?
zarekomendował mu nawet onkolog, u którego leczył raka jąder.
A dlatego ciemny, bo zjarany XDD.
Właśnie jak miałem też raka, to onkolog mi mówił, możesz sobie normalnie palić, bo po pierwsze lepszy apetyt, będziesz miał lepsze samopoczucie, odprężysz się. No ja miałem takie, no dobra, ale co ja kupuję i od kogo, nie? Głupi błąd, myślę, że niepotrzebny, nigdy bym do tego nie wrócił. Jak macie jakieś głupie pomysły, to 3 razy się zastanówcie.
W okolicach roku
Chyba muszę przemyśleć moją karierę youtubera i streamera.
2017 Paweł mocno zaprzyjaźnił się z Robertem Pasutem, który postanowił zaangażować go w prowadzoną wówczas działalność
Well, well, well. Robert Pasut, niesamowite.
internetową. Warto podkreślić, że Pawła mogliśmy zobaczyć w kilku materiałach innego kanału Abstra, Highlight. Natomiast pomysł na odrębny kanał dla Pawła narodził się całkiem spontanicznie podczas wspólnego treningu na siłowni.
My kiedyś na siłowni sobie żartowaliśmy, on mówi, a może by Pawciu tobie kanał otworzyć? Mówi, może jakiś taki motoryzacyjny byśmy zrobili w Abstra, albo o pieniądzach.
I myk łączenie kropek.
No ja mówię, że tak motoryzacyjnie to się średnio wypowiem, może nie jestem jakimś wielkim znawcą ekonomii, ale przynajmniej studiuję tą psychologię biznesu, zawsze
Pasut z czasów, kiedy jeszcze nie był zjebani AZ tak.
Coś czuję, że zawsze tak było, tylko po prostu tego nie pokazywał.
mnie to interesowało. Mówię, spróbujmy jakby.
Początkowo Paweł miał zajmować się tematyką motoryzacyjną, lecz ostatecznie padło na pieniądze ze względu na doświadczenie Pawła w tych kwestiach.
I moje zainteresowania, i studia, i większość rozmów, które później prowadzę na imprezie,
Jakie masz zainteresowanie? Pieniądze, interesuje mnie siano, szmal, dolary, szekle.
na przykład przy drinku, zawsze obracały się gdzieś wokół pieniędzy, więc stwierdziliśmy, że pójdziemy w tą stronę.
W ten oto sposób w połowie 2017 roku ze stajni spółki Abstra wyszedł kolejny kanał funkcjonujący do dziś pod nazwą
A, to jednak Abstra, myślałem, że to od Gimpura.
Czy kolega ma może korzenie z państwem Izrael?
Dla Pieniędzy. Nie da się ukryć, że Paweł startował ze świetnej pozycji, ponieważ miał za sobą ogromną spółkę, asystentów i przede wszystkim know-how kolegów, którzy na YouTubie zjedli zęby.
Nigdy nie wiadomo.
Początkowo tematyka filmów była bardzo interesująca, ponieważ w swoich materiałach Paweł opowiadał o tym, ile zarabiają bohaterowie jego odcinka pracujący w różnych branżach, od internetu aż po służby mundurowe. Z każdym rokiem kanał generował coraz większą liczbę wyświetleń, a wraz z nim zyski
Mnie też interesują pieniądze, szczególnie nie moje, które mogę wydać XDDD.
A, o, aha, a, wow.
W proporcji 20-80. W okolicach 2020 roku na kanale Marcina Dubiela pojawił się film, w którym przedstawił on swoich współlokatorów, będących jednocześnie członkami jego nowej ekipy.
20-80.
Ku zaskoczeniu wielu widzów okazało się, że jednym z nich był nie kto inny jak Paweł Swiniarski, który wraz ze swoją dziewczyną i kilkoma innymi osobami zamieszkał z Marcinem Dubielem. Założona przez Dubiela ekipa była jedną z niewyróżniających się grup youtuberów, których w tamtym czasie było od groma.
Mnie też interesują pieniądze.
Do Marcina przyszedłem z propozycją, hej,
Na przykład skąd je wziąć?
<laughs> Czat, ja nie chcę nic mówić, nie, ale pamiętajcie, że donate możecie wysłać nawet kiedy stream jest offline.
zamieszkajmy razem, gdzieś tam koło lipca, czerwca, gdzie no on nie był najpopularniejszym twórcą i wszyscy mówili, Paweł, pojebało cię, chcesz z Dubielem mieszkać?
Małpka cetkika praca.
Wiesz, jak ci to zaszkodzi wizerunkowo?
Z czasem filmy z kanału Dla Pieniędzy zaczęły bardziej dotykać tematów gospodarczych i finansowych, lecz były one przedstawiane w mocno clickbaitowym stylu i dostosowane pod jedną tezę. W tytułach i miniaturach coraz częściej przewijały się hasła, które niezaprzeczalnie przyciągały uwagę widzów. O ile tak zwany hook jest nieodłącznym elementem skutecznego działania na platformie YouTube, tak Paweł zdecydowanie go nadużywał.
O nie Pewort.
Za jeden z pierwszych tego rodzaju przykładów można wziąć film pod tytułem Zbliża się kolejny kryzys z końca 2021 roku. Brzmi groźnie, prawda? Jednak z treści materiału możemy dowiedzieć się, że z szacunków niewiadomego pochodzenia problem dotyczyć będzie braku rąk do pracy, natomiast cały film był reklamą przygotowaną dla agencji pracy.
Ford, PRA.
No.
Światełkiem w tunelu dla pracodawców zastanawiających się, jak pozyskać nowych pracowników, są nowoczesne rozwiązania wspierające zatrudnienie.
No ładnie.
Kono, polska firma zajmująca się pośrednictwem pracy, opracowała model, dzięki
Jep, to jest dokładnie to, co teraz widać, nie? Właśnie jest jakiś film i reklama 5-minutowa.
W opublikowanym zaledwie kilkanaście dni później filmie pod tytułem Znamy datę kolejnego kryzysu, Paweł tym razem tłumaczył, dlaczego dojdzie do załamania na amerykańskim rynku papierów wartościowych. W tym przypadku znacznie częściej bazował na źródłach,
Jaki on jest wyciągnięty w pionie XD.
<laughs> Wyciągnięty w pion.
jednakże ubarwiał je, stosując proste chwyty erystyczne. W obliczu dziejących się w tamtym czasie konfliktów, widmo kryzysu było nieuniknione, lecz nikt nie mógł wskazać, w jakim konkretnie kierunku się on rozwinie. Paweł natomiast brzmiał, jakby był niemal pewny tego, o czym mówi i co się wydarzy. W późniejszych latach widzowie jeszcze kilkukrotnie zostali uraczeni materiałami z szumnym tytułem zwiastującym ogromny kryzys.
Jedyny aktualnie kanał, który ja znam przynajmniej, który jest rzetelny i faktycznie ma rzetelne źródła, to jest Good Times, Bad Times, nie?
Prawdziwą skarbnicą kontentu dla kanału Dla Pieniędzy i jemu podobnych stała się wojna na Ukrainie. Jak się okazało, Paweł oprócz bycia coachem biznesu został również
Pan ekspert XBD.
<laughs>
geopolitykiem i konfliktowi na wschodzie poświęcił przynajmniej kilkanaście materiałów. Mimo że filmy zostały opublikowane kilka lat temu, to postanowiłem sprawdzić je pod kątem źródeł, których było stosunkowo niewiele, a większość tez rzucanych przez prowadzącego była jedynie spekulacjami. Problemem materiałów nie było to, że poruszały ten temat, lecz nie przekazywały obiektywnej, zweryfikowanej i przede wszystkim ugruntowanej wiedzy. Zamiast tego Paweł kładł spory nacisk na emocjonalny wydźwięk materiału, bazując na swoich przypuszczeniach.
Podobno prezydent Zełenski już dwukrotnie uszedł z życiem dzięki potajemnie przekazywanym mu przez rosyjskich agentów FSB.
Źródło, stary zaufaj mi.
Moim źródłem jest to, że to k***a zmyśliłem!
Imo najbardziej rzetelny kanał nedablissowy to Inkoguto TV.
Źródło podaje, że Putin ma nie tylko chorobę.
TV? Chyba Inkoguto zwykły, wytyfy, a w ogóle to idź zasubskrybować.
Putin nie był widziany m.in. we wrześniu 2021 roku. W kręgach lekarskich uważa się, że przeszedł skomplikowany zabieg związany z chorobą tarczycy. Na ostatnich zdjęciach twarz rosyjskiego prezydenta wydawała się wyraźnie opuchnięta, co wywołało plotki, że używa on sterydów często stosowanych w leczeniu raka tarczycy. To może się okazać największym wygranym tej wojny?
Rzetelnie rucza nam maski.
Wbrew pozorom Ukraińcy. Na oczach całego świata okazuje się, że Rosjanie są słabi.
I że przez wszystkie te lata nie było się czego bać.
Te fragmenty to jedynie pojedyncze przykłady wzięte z całego cyklu materiałów, które w swoich miniaturach i tytułach często zawierały clickbaity pokroju Rosjanie się wycofują, nowe dowody czy oto tajny plan Putina, możemy się bać. Paweł owszem wspominał o źródłach, lecz problem polegał na tym, że wyłącznie o nich wspominał, często nie mówiąc, skąd zostały wzięte informacje. Wiele osób w sekcji komentarzy zaczęło mu zwracać uwagę na to, że tematyka nijak się ma do tego, co pierwotnie pokazywał na swoim kanale.
Wyssane! Wiadomo skąd.
Co więcej, pod filmami dotyczącymi konfliktu na wschodzie znajdował się ogrom negatywnych komentarzy ze strony internautów, którzy wprost twierdzili, że Paweł nie ma bladego pojęcia, o czym mówi.
To trochę jak komentarze u tego, u globalisty, nie? Tam są boty, przysięgam, że to są boty, nie? Naprawdę to są ludzie, którzy wierzą, że cokolwiek zobaczą u globalisty, to jest w 100% prawda.
Tematem twórców zarabiających na tego rodzaju filmach postanowił zająć się Tomasz Czukiewski, którego kojarzyć możecie m.in. z
O, ten jest zbazowany, bez kitu, teraz bez planu ma serię Kenia chyba? Jakiś kraj afrykański w każdym razie i ten, potem będzie Somalia. Uuu, Somalii to się nie mogę doczekać i on właśnie z tym, ze swoim bratem tam podróżuje i najlepsze jest to, że oni dosłownie brzmią tak samo. Bez kitu, oni dosłownie brzmią tak samo i jak się ogląda Czukiewski tego... Czy oni oboje są Czukiewscy? <laughs> Jak się ogląda tego chłopa, to normalnie jakbym oglądał bez planu i na odwrót.
kanału Ciekawe Historie. Autor wziął pod lupę kilka kanałów podejmujących tematykę konfliktu na wschodzie i wśród nich znalazł się również kanał Pawła.
Ogromny stół, który oddziela przywódcę Rosji Władimira Putina od francuskiego prezydenta Emmanuela Macrona, to nie wyraz pogardy wobec przedstawiciela Zachodu, a świadectwo paranoicznego lęku Putina przed zachorowaniem.
To nie jest potwierdzona informacja, to są jakieś domysły publicystów czy różnych ludzi, którzy się wypowiadali.
I nie
Bez kitu, najlepsze jest, jak ludzie właśnie z zapewnik coś widzą. Nagrywałem dubbing do tego, do filmów tych memiarskich odnośnie Sydney Sweeney, bo ona miała wywiad z jakąś typiarą, która bardzo próbowała wcisnąć, żeby przeprosiła za to, że nagrała w ogóle tą reklamę, że ma za jeansy, nie? I ludzie się doszukują jakiejś głębi tam, że good jeans to nie chodzi o jeansy, że spodnie, tylko chodzi o genetykę. Yep. Bo oni dokładnie wiedzą, co ludzie z marketingu mieli na myśli, nie?
wycofa wojsk z Ukrainy.
Tego nie wiemy. Spod Kijowa wycofał wojska, więc dlaczego miałby nie wycofać z Ukrainy?
Obecnie siedzi w bunkrze gdzieś na Uralu.
Skąd autor to wie? To jest niepotwierdzona informacja. Dlaczego? Nie rozumiem, jak można tak po prostu z taką pewnością powiedzieć o czymś, czego nikt nie wie tak naprawdę.
Po latach Paweł postanowił przypomnieć o tym, że według niego był on jedną z pierwszych osób, która wspierała Ukrainę podczas wojny i jednocześnie krytykowała działania Putina.
Przecież byłem jednym z pierwszych po wybuchu wojny, który Putina atakował i krytykował na moim kanale. Panie Putin, jesteśmy w stanie zrozumieć, że wciąż myśli pan w kategoriach, jakie stary reżim bolszewicki
Czy brat bezpośrednio do Putina się zwraca? <laughs> I marzy, że Putin siedzi gdzieś w tym swoim bunkrze śmiesznym <laughs> i ogląda dla pieniędzy.
zaszczepił panu na szkoleniach w KGB, ale czasy się zmieniły. Byłem jednym z pierwszych, który Ukraińców wspierał i którym kibicował i dalej mam nadzieję, że
Brat myśli, że jest Maciek Maciak.
<laughs>
Putin bierze od niego rady.
którą Moskalom nosa, tak żeby im się na długo odechciało inwazji na
Jakby Putin brał od niego rady, to wojna, znaczy operacja specjalna już dawno by się skończyła.
jakiekolwiek inne państwo.
Ciężko powiedzieć, czy w jakiś sposób bezpośrednio wspierał
Dear Putin, I think that you are doing a big no-no.
<laughs>
Ukraińców oprócz dobrego słowa, lecz niezaprzeczalnie sporo zarobił na temacie wojny. W końcu to kanał dla pieniędzy.
Ja na przykład mam takie podejście, że dla pieniędzy jest takim naszym jakby wspólnym projektem i ja to robię właśnie dla widzów, nie tylko dla pieniędzy.
Dla widzów Szczerze nieprawdziwe informacje.
I wszystkie następne rozdziały w żaden sposób nie prezentują stanowiska politycznego bądź poglądów, a są jedynie obiektywnym zestawieniem działalności Pawła Swinarskiego w internecie.
Byłem tam! Byłem tam, Warszawka!
Funkcjonowanie kanału Dla Pieniędzy pod spółką Abstra, a później Studii, wiązało się dla Pawła z szeregiem zasad, których musiał dotrzymywać pod groźbą kar pieniężnych.
Ruska dezinformacja XD.
Jednym z warunków było ograniczenie tematów politycznych, które mogłyby negatywnie wpływać na relacje z reklamodawcami.
Zawsze, zawsze mieliśmy na Dla Pieniędzy taką filozofię, żeby no nie wchodzić za głęboko w tą politykę, bo zawsze kogoś można urazić i my generalnie mieliśmy przedstawiać pewnego rodzaju fakty, z którymi się nie dyskutuje.
W 2022 roku Paweł coraz częściej wspominał o tym, że marzy mu się kanał stricte informacyjny, pozbawiony poprawności politycznej i jedynie sporadycznie korzystający ze współprac reklamowych.
No i chyba teraz to robi.
Ja nie chcę robić tego projektu dla pieniędzy. Jak będzie jakaś reklama, to na końcu, albo po prostu jakiś blog
Nie chcę robić tego projektu dla pieniędzy, tymczasem kanał dla pieniędzy.
sponsorem dzisiejszego odcinka, czy partnerem, a nie będzie jakichś chamskich lokowań. Ja właśnie chcę to zrobić z potrzeby serca, bo już mam dość tych reklam, dość poprawności
<laughs> Aha. Mhm. Okej, tak, no pewnie.
politycznej. Ja chcę po prostu zacząć mówić, jak jest.
Na przełomie 2022 i 2023 jego marzenie mogło się spełnić, ponieważ influencer postanowił wykupić prawa do kanału od spółki, stając się jednocześnie jego jedynym właścicielem.
Dniem 1 stycznia 2023 staje się jedynym właścicielem Dla Pieniędzy. Wspólnie ze Studii osiągnęliśmy porozumienie i postanowiliśmy zakończyć współpracę, rozstając się w przyjacielskich stosunkach.
W jednym z wywiadów przyznał, że za sumę, jaką wydał na kanał Dla Pieniędzy, można kupić nawet dwa mieszkania.
Chciałbym tu łamać zapisów umowy, natomiast jest to taka kwota, gdzie można by było sobie kupić, no nie wiem, mieszkanie, dwa, zależy od miasta, więc to takie
A wystarczyło samemu kanał zrobić. No i pracować nad nim. Zdecydowanie zbyt dużo, niż powinno być.
większe raczej pieniądze.
Mniej więcej od tego momentu kanał Dla Pieniędzy miał się stać swoistym serwisem informacyjnym, podczas którego omawiane będą najważniejsze kwestie ekonomiczno-gospodarcze. Miejsce luźnych filmików przedstawiających, ile zarabiają osoby w danym zawodzie, zostało zastąpione zestawieniami istotnych wydarzeń z całego świata. Pierwszy
Ale brat ma swajsa, ty! Ale nie ukryjesz tych zakoli, gościu. It's over.
materiał w nowym formacie został opublikowany w styczniu 2023 roku i spotkał się z bardzo pozytywnym odzewem ze strony widzów.
Witam Was w nowej serii Dla Pieniędzy News. Poza standardowymi odcinkami będę publikował też na Dla Pieniędzy serwis informacyjny, a to jest jego pierwsze wydanie.
Mimo to wciąż na kanale Pawła pojawiały się materiały z nagłówkami typu Idzie kryzys, których konkluzją było zachęcanie do skorzystania z usług firmy wykładającej pieniądze na stół.
Powinniśmy dobierać sobie partnerów, którzy gwarantują nam bezpieczeństwo, szeroki wybór instrumentów inwestycyjnych i niskie koszty transakcyjne. To zdecydowanie cechuje brokera Admirals, który jest partnerem dzisiejszego filmu.
Jep.
W marcu 2023 roku na kanale Dla Pieniędzy został opublikowany wywiad ze Sławomirem Mentzenem, który był luźno przeprowadzoną rozmową w przyjacielskich wręcz stosunkach.
Mamy to. Reklamka.
Co ciekawe, nie był to debiut posła Konfederacji na kanale, ponieważ został on zaproszony w roli gościa do materiału omawiającego zmiany tzw. Nowego Ładu, a zarazem będący krytyką dla partii Prawo i Sprawiedliwość. Powodów nagrania wywiadu nie trzeba było długo szukać, ponieważ był on promocją organizowanego przez obu panów wydarzenia funkcjonującego pod nazwą Everest.
Aha.
Okazało się, że Paweł Swiniarski był wspólnikiem firmy, która zajmowała się organizacją wydarzenia.
Okej.
Promocja konferencji organizowanej przy współpracy z posłem zupełnie mija się z tym, o czym Paweł mówił tuż przed tym, jak zdecydował się na prowadzenie poważnego serwisu informacyjnego, który byłby pozbawiony konotacji politycznych
Mhm. Ja nie chcę nic mówić, ale jego nazwisko jest pisane przez V, nie? Tak jakby coś tutaj, coś tu sztynksi, coś tutaj jest naszpącone.
i pieniędzy od lobbystów.
Już właśnie bez tej narracji politycznej męczącej, bez tych pieniędzy od lobbystów, bo jak przyjdzie do mnie Ktoś wyłoży 50 tysięcy na stół i powie: Paweł, o tym nie można mówić. To ja powiem: nie, nie biorę tych pieniędzy.
W końcowym rozrachunku współpraca okazała się nie być owocna, a Paweł postanowił sprzedać swoje udziały.
Brat pierdoli od rzeczy.
Skończyłem swoją przygodę z Everestem, sprzedając
Brat idzie z czasem. Brat widzi, gdzie jest pieniądz. Uwaga dla pieniędzy. <laughs>
udziały. Złotówki na tym nie zarobiłem.
Co ciekawe, na tym nie skończyły się polityczne powiązania influencera z Konfederacją, ponieważ w tym samym roku wspierał partię w prawyborach Nowej Nadziei. Wspomnę tylko, że oprócz Mentzena Paweł gościł w wywiadach takich polityków jak Dominik Tarczyński, Janusz Korwin-Mikke czy Grzegorz Braun. Wiedząc już, że na
Jak myślicie, po której stronie politycznej można tego pana ustawić?
kanale Pawła nie zaszły większe zmiany, jeżeli chodzi o tendencyjność i wplatanie reklam gdzie tylko się da, można przejść do kolejnego tematu, jakim było promowanie
Mówiłem, że jego nacja się na rzecz zaczyna.
<laughs>
inicjatywy budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego.
No, trochę.
Paweł we współpracy z partią PiS przygotował serię filmików poświęconych właśnie CPK. Oczywiście współpraca była odpowiednio oznaczona i wszystko było w najlepszym porządku, oprócz dwóch szczegółów. Przede wszystkim sposób przekazywania informacji. Influencer objął narrację, jakoby przypadkiem dowiedział się podczas jednego z wykładów o tej inicjatywie, co go zainspirowało. Jak się jednak okazało, inspiracją były pieniądze.
Ostatnio spotkałem się z mocno zaskakującą mnie opinią, która finalnie zainspirowała mnie do nagrania tego materiału. Otóż, będąc na wykładzie w jednym z polskich zagłębi przedsiębiorczości, Nowym Sączu, usłyszałem od przedstawiciela tego środowiska, że duże lotnisko w samym środku kraju byłoby dla polskiego biznesu czymś bardzo korzystnym.
Ponadto w materiale nie było nic wspomniane o tym, że jest on sponsorowany przez CPK, a informacje o tym można było znaleźć jedynie w opisie filmu i oznaczonej adnotacji wymaganej przez politykę YouTube. Z kolei drugim problemem był fakt, że pomiędzy filmikami schlebiającymi budowie CPK były materiały krytykujące działania partii opozycyjnej, co niekoniecznie stawiało go w roli obiektywnego obserwatora sceny politycznej. Co więcej, w żadnym
No i bez kitu te jego filmy to za każdym razem właśnie jest coś bezpośrednio kierowane do Tuska ad personum, nie? Jakby Tusk siedział i to oglądał, nie? To jest serio, nikogo nie obchodzi czyjaś opinia na takie poważne tematy, nie? Tak jakby wydaje mi się, że w dobie dezinformacji powinniśmy mieć rzetelne informacje, gdzie dzieje się to, to i to i uwaga, to jest moja opinia, to o tym sądzę, ale nie musicie się tym kierować, coś w tym stylu, nie? Bo tak to jest kanał opiniotwórczy wtedy, a nie jakiś geopolityczno-ekonomiczny, jak co po niektórzy.
ze wspomnianych
Ogólnie to jest tak i tak, a tak poza tym to wszystko wina Tuska.
<laughs> No trochę.
filmów nie było źródeł, mimo że należały do formatu newsowego. Więcej o powiązaniach Pawła z politykami możecie dowiedzieć się z materiału opublikowanego na kanale Nazwek, z którego autor w swoim filmie znacznie szerzej opowiedział o konotacjach Pawła Swinarskiego
Baron fake newsów.
ze sceną polityczną i przedstawił inne przykłady jego manipulacji. Z czasem kanał Dla Pieniędzy zaczął zbaczać w dosyć niepokojącym kierunku. Pierwotna idea serwisu informacyjnego została zastąpiona przez format stricte publicystyczny, a zmianę tę mogliśmy zauważyć z opisu kolejnych materiałów. Mniej więcej od 2024 roku Paweł postanowił określać cykl swoich mini-reportaży mianem programów publicystycznych, co zapewne miało dać mu przestrzeń na wyrażanie swoich poglądów. Wraz z tą decyzją zniknęły również źródła i bazowanie
To jest trochę ta sama metoda jak ten, jak kiedyś Zebo miał w opisie, że on to robi dla beki, nie? <laughs> I nie może tego brać na poważnie. Tak jakby, okej, Zebo przynajmniej faktycznie ma jakiś content, który wiadomo, że jest opiniotwórczy, nie? Ale jak są takie poważne tematy, to No, dziwnie coś takiego się ogląda. Dlatego jak ja oglądam tego filmy, bo są ciekawe, naprawdę można coś z tego wyciągnąć, nie? Właśnie z tych najnowszych właśnie, można coś ciekawego się dowiedzieć, nie? Ale taki przymykam na to oko po prostu, co on tam swojego gada, nie? Tutaj chodzi bardziej o informacje, co się dzieje na świecie.
Payday.
Przede wszystkim na faktach. Za to na miniaturach coraz częściej pojawiały się przerobione zdjęcia Donalda Tuska bądź czarnoskórych uchodźców, a wszystko to opatrzone groźnymi podpisami.
Dobranoc.
Podczas rozmowy z żurnalistą Paweł sam przyznał, że dostał informację zwrotną od jednego z banków mówiącą o tym, że ze względu na radykalizację kanału będą musieli anulować współpracę.
No ale bank powiedział, że ja się zradykalizowałem i że on się boi kontentu politycznego, że nigdy nie będę miał żadnej współpracy z bankiem ani dużym ubezpieczycielem, bo oni po prostu dla nich to jest niewygodne. Ja to rozumiem.
Influencer często podkreślał,
Nie dziwię się, nie? Tak jakby nie było takich silnych opinii, nie? Że oni źli, oni dobrzy, to prawdopodobnie te współprace dalej by były, nie? Bo tutaj chodzi, w jaki sposób coś jest przekazywane, a jak koleś siedzi i gada przez 3 minuty, jak mu nie odpowiada rząd czy cokolwiek innego, to jest takie: Ziomek, stop, po prostu przekaż informację, nie? No mówię, no Good Times, Bad Times to jest najlepszy przykład takiego kanału, nie? Nieważne, czy się komuś jakaś opinia podoba, czy nie, znaczy opinia, jakiś fakt podoba, czy nie, to jest dalej fakt. I jest faktem i nikt temu nie może podważyć, bo są faktycznie źródła, nie? I coś takiego jest o wiele bezpieczniejsze niż gadanie, co ktoś sądzi o danej sytuacji.
że nowy format na kanale Dla Pieniędzy jest dla niego zupełnie nieopłacalny ze względu na brak współprac reklamowych, a on sam bardziej traktuje prowadzenie go jako misję.
Mi się to w ogóle nie opłaca. Dla twórcy wypowiadanie się na tematy polityczne to jest strzał w stopę.
Źródło.
Trafia się na czarną listę i żadna marka nie chce z tobą współpracować.
Nie ma.
Więc jak ktoś mówi, że no tak, bo ten Swinarski to wszystko dla pieniędzy, to mi się autentycznie chce śmiać.
Postanowiłem to zweryfikować i wszedłem w 5 najnowszych filmów opublikowanych na jego kanale, nie licząc jednego wywiadu. Okazało się, że 4 na 5 filmików zawiera reklamę, natomiast tylko w dwóch z nich jest ona oddzielona i oznaczona jako blok sponsorski. Inne natomiast są wplatane w tematy odcinków, które niekiedy wręcz są naciągane tak, aby można było w nich zamieścić reklamę.
Mamy to. Yep.
Ciekawostka.
Yep.
Ostatnio nawet udało mi się kupić krypto blikiem, co uważam za mega fajną nowość, która ułatwia zakup kryptowalut, co przecież do tej pory nie zawsze było takie proste. OKX, którego szczerze polecam, bo sam korzystam, ma
Pewnie starzy mu źle wpisali nazwisko w akcie urodzenia i dlatego jest Świniarski.
właśnie jedne z najniższych opłat za transakcję, bo 0,1%.
Co więcej, jedną z firm tak chętnie reklamowaną przez Pawła jest giełda kryptowalut, która na portalu Trustpilot posiada zaledwie 2 gwiazdki na 1,5 tysiąca opinii. Lecz uprzedzam, że nie jest to żaden argument świadczący o tym, że działa ona w sposób niepoprawny, a jedynie ciekawostka.
Well, well, well.
Wystarczyło pokazać zaledwie kilka przykładów z brzegu, aby udowodnić, że współprac reklamowych Pawłowi zdecydowanie nie brakuje. Co więc stało się z pierwotną misją i chęcią pokazywania prawdy bez pieniędzy lobbystów? Duże zmiany na kanale zaszły również w kwestii samego stylu prowadzenia
Czy ja mam schizofrenię paranoidalną, czy widziałem Chińską Republikę Ludową? <laughs> Ja, było, było.
Zmiany na kanale zaszły również w kwestii samego stylu prowadzenia programów. Obecnie możemy w nich usłyszeć więcej krzyczenia, prób pośredniej polaryzacji poprzez przedstawianie niesprawdzonych informacji, czy bezpośrednie uderzanie zwłaszcza w partię rządzącą, z którą prowadzący ewidentnie nie sympatyzuje.
No. No. No! No właśnie, no właśnie. I to mnie denerwuje, nie? Tak jakby jestem po informację, a zamiast tego słyszę opinię na temat partii rządzącej. Nie obchodzi mnie to, co ten chłop myśli w ogóle. Wydaje mi się, że ludzie powinni być na tyle ogarnięci, żeby sami jakąś opinię sobie wyrobić, a nie, że o, autorytet dla pieniędzy tak powiedział, dlatego teraz ja też muszę Tuska.
Jak masz do kogoś sprawę, to wsiadasz i przyjeżdżasz. Skoro Zełenski chce się spotkać, to niech on wsiada i do nas przyjedzie. A nie jeszcze będziemy do niego jeździć, tylko po to, żeby spytać go, czy czegoś łaskawie jeszcze nie potrzebuje, czy czegoś mu nie da.
Jakie będziemy? Proszę mnie w to nie mieszać.
Co? No właśnie o to chodziło. Tak trzeba było zrobić. Trzeba było ich zaszantażować, bo taka szansa już się nigdy nie powtórzy. Niestety cała nasza klasa polityczna dała w sprawie Ukrainy i nawet nie potrafią uderzyć się w pierś i przyznać i przeprosić, tylko uciekają w jakieś durne wymówki, że life is brutal. Co mówię, tak uważam. Nikt mi tego nie napisał. Niczego nie gram, czasami owszem, poniosą mnie emocje, ale dlatego, że są to dla mnie rzeczy ważne. Wiem, że widzom TVN i uśmiechniętym to się w ogóle nie podoba, bo uosabiam
Okej. Uwaga, jak rozpoznać AI? Z jakiegoś powodu wszystkie wygenerowane, <laughs> praktycznie wszystkie wygenerowane obrazy są k***a pomarańczowe.
wszystko to, czego oni w Polsce nienawidzą. Tradycyjne wartości, pewien sentyment za normalnością. Że choć mam psa, to nie nazywam go psieckim. Że mam rodzinę i chcę mieć piątkę dzieci i chcę, żeby się wszystkie wychowały w Polsce. Ja wiem, że to się nie wszystkim podoba.
Niechęć do polityki migracyjnej i osób innego wyznania na kanale Dla Pieniędzy jest już zintensyfikowana do takiego stopnia, że w materiałach nałożona jest cenzura na słowa takie jak migracja, muzułmanin czy imigrant.
Albo żółte.
Tłumy imigrantów uchwycone na przystanku we Wrocławiu.
<laughs>
Dzieje, że już zalewają nas muzułmanie z Afryki i Bliskiego Wschodu, mimo że jeszcze nie wszedł w życie pakt migracyjny. Są nielegalnej
Ja jestem przekonany, że to może być właśnie przez politykę YouTube'a, żeby nie triggerować tego, że trzeba oznaczyć, że na przykład jest to jakiś temat, który jest kontrowersyjny, czy coś w tym stylu, nie? Bo ten, jak się wrzuca film na YouTube i ma się monetyzację, to się zaznacza, do jakiej kategorii może należeć ten film, nie? I tam jest na przykład przemoc, albo jakieś akty seksualne, cokolwiek innego, nie? I to może właśnie podchodzić pod jedną z kategorii i wtedy możliwe, że inne reklamy się wyświetlają, coś w tym stylu, nie wiem, jak to konkretnie działa, ale domyślam się, że to o to chodzi.
migracji i osiedlaniu muzułmanów w Polsce przeciwni, bo wiadomo, jak to się kończy.
Wraz z otrzymaniem możliwości prowadzenia kanału Paweł Swiniarski miał ogromną szansę, aby spożytkować otrzymane zasięgi, wiedzę i widownię i tworzyć rzetelny program informacyjny. Influencer jednak postanowił pójść inną drogą, przez co sporo internautów zaczęło mu przypinać łatki wiążące go z konkretnymi partiami politycznymi.
Próbuje mi się przypiąć łatkę pisowca, tak samo jak próbuje mi się przypiąć łatkę, próbowało mi przypiąć łatkę Konfederaty, a wcześniej
Ale to jest akurat XD, nie? Że jak nie lubicie jakiejś danej partii, to wtedy to oznacza, że jesteście za inną partią. Imagine nie być za nikim, po prostu za nikim, być kompletnie biernym, jeżeli chodzi o sytuację polityczną w Polsce. Jestem bierny i biedny przy okazji.
byłem platfusem, bo najeżdżałem na PiS, a tak naprawdę nie jestem ani jednym, ani drugim, ani trzecim.
Całkiem niedawno Paweł był gościem kanału Zero, gdzie wystąpił w programie mówiącym o manipulacji faktami w internecie, co w kontekście jego ostatniej działalności zdaje się być nieco ironiczne. Ciężko mówić o tematach gospodarczych i politycznych, zwłaszcza gdy nie odróżnia się flagi banderowskiej od flagi anarchosyndykalistów.
Powiewa banderowska flaga. Jedna.
Bez kitu.
Druga.
Przecież to nawet nie jest ten sam krój. <laughs> To jest dosłownie na krzyż.
Wstyd.
Co prawda Paweł mógł też po prostu nie dostrzec, ale jak słusznie stwierdził jeden z użytkowników X, dobrze, że nie widział flagi Górnego Śląska, bo region ten automatycznie trafiłby na jego czarną listę ze względu na ostatnią niechęć influencera do Ukrainy.
Odklejus. <laughs>
Wiele osób może mylnie traktować ten film jako atak na poglądy prowadzącego dla pieniędzy, które ma prawo wyrażać. Problem jednak dotyczy czegoś innego, a mianowicie sposobu, w jaki są one przekazywane, czyli czarno-biały i pozbawiony solidnych danych. Osoby niezaznajomione ze światem polityki czy finansów mogą nieświadomie rejestrować informacje, które są przedstawiane często w krzywym zwierciadle, co w połączeniu z zachęcaniem do inwestowania na giełdzie może być gotowym przepisem na porażkę.
To ja dalej czekam, aż ktoś zrobi film na globalistę, bo to jest dokładnie to samo, nie? Bez kitu, to jest dokładnie to samo i o globalisty nawet by powiedział, że jest jeszcze gorzej. Chłop potrafi przeczytać informację dosłownie i pokazać tą informację i jest napisane zupełnie co innego, niż on mówi.
Trzymam za was kciuki i pozdrawiam serdecznie z wciąż walczącej o powrót normalności Warszawy.
Piękne. Absolutne kino. Także czat, czego się nauczyliśmy? Że chciałbym mieć tak ładną brodę jak chłop, nie? Ale ja przynajmniej nie mam zakoli.
Premium, premium, tak bardzo jest premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.